A jeśli chodzi o miejsce w Europarlamencie, które zajmiecie, w jakiej frakcji wy się odnajdziecie?
To, co mnie martwi dzisiaj, to jest to, że młodzi wyborcy dali się nabrać na Konfederację.
My idziemy do Parlamentu Europejskiego między innymi po to, żeby pokazać Polakom, co się dzieje w Parlamencie Europejskim.
Pytam panią, jak pani mówi o dobrych czy właściwych torach dla Unii Europejskiej, to są jakie tory? Konfederacja wskoczyła na podium po pół roku no, takiego stylu bycia w parlamencie, którego najgłośniejszą akcją było gaszenie świec chanukowych przez posła, a za chwilę pewnie europosła Brauna. I tą drogą będziecie dalej iść, czy te wybory przyniosą radykalny zwrot w tej drodze?
Panie redaktorze, ja myślę, że mieliśmy dużo innych akcji głośnych, którymi zasłynęliśmy w polskim Sejmie. Przede wszystkim realne podejście do polskiej polityki i zaznaczanie tego, co się dzieje w polskiej polityce i próba wejścia klinem między Platformę czy koalicję rządzącą, czy nowy układ rządzący, a Prawo i Sprawiedliwość, które prowadziły politykę na zasadzie dziel i rządź. My pokazywaliśmy, że jesteśmy tą grupą polityczną, która chce normalnej polityki, która nie chce skłócania Polaków, która nie chce napuszczania Polaków jednych na drugich i również z takim przesłaniem idziemy do Parlamentu Europejskiego. Panie redaktorze, my idziemy do Parlamentu Europejskiego między innymi po to, żeby pokazać Polakom, co się dzieje w Parlamencie Europejskim, jak niekorzystne zmiany są proponowane przez Komisję Europejską i co jest przegłosowywane w Parlamencie Europejskim, po to, by tutaj Polacy na miejscu mogli wywierać presję na polskim rządzie i wpływać na polski rząd, by ten rząd nie implementował szkodliwych rozwiązań. To jest bardzo istotny element polityki europosła.
A jeśli chodzi o miejsce w Europarlamencie, które zajmiecie, w jakiej frakcji wy się odnajdziecie?
Nie powiem panu na chwilę obecną, dlatego że chociażby dlatego, że kilka dni temu byłam w Brukseli, wiem, że tworzą się nowe frakcje.
Znaczy, na przykład może być frakcja z Marine Le Pen i jej Frontem Narodowym?
Co ciekawe, panie redaktorze, nie będę teraz nic deklarować. Poczekajmy, na razie nawet jeszcze nie wiemy, czy na przykład ja dostałam się do Europarlamentu, czy nie. Nasze wyniki jeszcze nie są pewne.
No ale rozumiem, że to jest decyzja partii, formacji, a nie poszczególnych europosłów.
Nasze wyniki jeszcze, panie redaktorze, nie są pewne i tak samo jest w innych państwach Unii Europejskiej. Poczekajmy, aż będziemy wiedzieć, kto do tego Europarlamentu się dostanie, jakie frakcje powstaną i wtedy będziemy decydować, do której przystąpimy.
A której wam jest, do kogo wam jest w parlamencie czy w polityce europejskiej dzisiaj najbliżej?
My jesteśmy, nam jest blisko do polityków, którzy chcą odrzucenia Europejskiego Zielonego Ładu, paktu migracyjnego i zmian w traktatach unijnych.
No to Marine Le Pen by się pewnie tam klasyfikowała czy kwalifikowała.
O, nie wiem.
Trzecia droga.
Równie dobrze mogę postawić taką tezę, że urosło Konfederacji, ponieważ odpłynął elektorat PiSu właśnie do Konfederacji
No bo trochę też odpłynął.
Trzeciej drogi.
i
Może trzeciej drogi też trochę.
zginęli od własnej broni po tym, jak wywołali histerię wokół Zielonego Ładu, jak obrzydzali Unię Europejską przez 8 lat. A tak nawiązując do tego, co pani powiedziała, to wy w tej kampanii wyborczej nie mówiliście ludziom, że idziecie informować Polaków o tym, co się tam dzieje w Parlamencie Europejskim, tylko wszyscy mówiliście, że idziecie blokować jedno, drugie, trzecie Zielony Ład.
Ja mówiłam. Ja zawsze mówiłam.
Teraz zobaczymy, jak go zablokujecie i z kim to zrobicie.
A nawet rozwiązać parlament.
Teraz zobaczymy, z kim to, w jakiej grupie politycznej, jaką będziecie mieli siłę, bo dokładnie mówiliście tylko o jednym, o tym, że idziecie.
Ja zawsze mówiłam, zawsze mówiłam.
Ja tylko słyszałem od kandydatów Konfederacji, Co będą blokować w Parlamencie Europejskim? Nie słyszałem nic pozytywnego, co chcą zrobić w Parlamencie Europejskim.
O, przepraszam bardzo.
Natomiast będę bardzo ciekaw i to będę przypominał. Nie to, że będziecie informować Polaków, tylko co zablokujecie w pierwszych 100 dniach pracy Parlamentu Europejskiego.
100 dni, jeżeli mogę.
Panie redaktorze, odpowiadając
Zaraz dam pani czas na odpowiedź.
panu na pytanie, naprawdę dzisiaj jest, ja rozumiem, że jest taka potrzeba, ale dzisiaj na świeżo, nawet nie znamy jeszcze oficjalnych wyników, jest za wcześnie dzisiaj wyrokować, co...
No ale jakieś wnioski musicie wyprowadzać nawet dzisiaj. No polityk jest od tego, żeby wyprowadzać wnioski, czy wyciągać wnioski szybko, a nie w perspektywie lat albo dekad.
Panie redaktorze, wniosek jest taki, który przedstawiała także stacja, w której jesteśmy, że ponad 80% wyborców Trzeciej Drogi było niezainteresowanych wyborami do Parlamentu Europejskiego. To chyba było półtora miesiąca temu. To i tak uważam, że wykonaliśmy ogromną robotę, dzięki której dużą część tych wyborców, którzy na nas głosowali zarówno 15 października i 7 kwietnia, udało się namówić do tego, żeby dzisiaj poszli do urn wyborczych. Więc z pewnością, tak jak powiedziałem, mieliśmy bardziej ambitne cele, bo zawsze trzeba sobie cele ambitne stawiać, ale uważamy, że ten wynik jest naprawdę bardzo przyzwoity.
Pani minister, a nie boi się pani, że jutro, bo jutro posiedzenie rządu w Białymstoku, spojrzy Donald Tusk w oczy pani, spojrzy kolegom z PSL-u, spojrzy kolegom z Polski 2050 i powie, no słuchajcie, musimy tę koalicję zorganizować na nowo, bo jesteście tak słabi, że my już jesteśmy takim hegemonem tej koalicji, że inny układ parlamentarny, inny układ miejsc w rządzie, no jest warunkiem sine qua non trwania tej koalicji.
A czy zmniejszyła się liczba, przepraszam, posłów Lewicy Trzeciej Drogi w polskim Sejmie?
Nie, nie, ale pozycja polityczna partii, które przegrywają z Koalicją Obywatelską coraz bardziej wybory, przyzna pan, troszkę maleje.
No to wciąż jest...
Katarzyna Kotula.
To
Właśnie czekam.
Katarzyna Kotula, Katarzyna Kotula,
Poczekaj.
momencik, ale przecież ostatnio 7 kwietnia tak nie było.
Katarzyna Kotula.
To są pierwsze wybory i wyciągacie państwo, pan też, panie redaktorze, moim zdaniem zbyt pochopne wnioski, daleko idące.
Ale słyszał pan, że znak zapytania na końcu tego, co powiedziałem?
Dobrze. Czy ja mogłabym, panie
Tak, ale
Aha.
redaktorze? Ja wiem, że...
postawił pan tezę w pytaniu.
Ale...
<laughs> Ale jednak znak zapytania na końcu był. Katarzyna Kotula odpowiada na znak zapytania.
Dziękuję, bardzo dziękuję, bo panowie tutaj nad głową kobiety przejęli dyskusję.
Proszę bardzo, pani minister.
Panie redaktorze, przede wszystkim umówiliśmy się w 2023 roku, idąc do wyborów, że będziemy wspólnie tworzyć koalicję. My, szczególnie jako Nowa Lewica, z tego się wywiązaliśmy. Niezależnie od tego, że jesteśmy tymi mniejszymi koalicjantami, my jako Lewica uważamy, że wykonaliśmy plan minimum. Ja mówiłam o tym, że plan minimum to są 3 mandaty i utrzymanie tego wyniku, który był w wyborach samorządowych. Być może ten wynik rzeczywiście będzie nawet trochę lepszy, ale wiemy, że Najdłuższy maraton wyborczy, jaki mógł być, nie był dla nas korzystny. Mieliśmy tego pełną świadomość. To, co mnie martwi dzisiaj, to jest to, że młodzi wyborcy dali się nabrać na Konfederację. To znaczy ja patrzę dzisiaj na całą Europę, a pamiętam, jak AfD rosło w siłę. Pochodzę z województwa zachodniopomorskiego, z miejsca na granicy polsko-niemieckiej. I te hasła, o których mówiła Konfederacja, i tutaj zgadzam się z tobą, tak? Te hasła, które mówiły o wyjściu z Unii Europejskiej, eurosceptycy rosną w siłę w całej Unii Europejskiej i dzisiaj to, co nas wszystkich powinno niepokoić jako demokratów, pomimo że gratuluję Koalicji Obywatelskiej zasłużonego dobrego wyniku i cieszę się, że Prawo i Sprawiedliwość przegrało te wybory, to to, co nas dzisiaj najbardziej powinno martwić, to to, że ci młodzi ludzie, którzy urodzili się w Polsce, w Unii Europejskiej, postawili dzisiaj na Konfederację, która mówi, że Bruksela jest zagrożeniem dla demokracji.
I bardzo dobrze.
To Ewa Zajączkowska-Hernik polemizuje i z Krzysztofem Hetmanem, i z Katarzyną Kotulą.
Strasznie państwa boli to, że Konfederacja zdobyła trzeci wynik i przegoniła trzecią drogę. Co do studni, to jest wasz bon mot i wy nie dowieźliście obietnic, które daliście Polakom.
Czego? Przepraszam?
Studni.
Studni. A, studni.
To jest wasz bon mot, którego nie dowieźliście i nie spełniliście obietnic, które gwarantowaliście Polakom w trakcie kampanii wyborczej. Oszukaliście Polaków. Polacy to widzą i dlatego zagłosowali na nas.
Już jest po kampanii wyborczej.
Nie dlatego...
Pani, a tylko jedna uwaga.
Pani się rozpędziła z tym samym, co mówię.
Pani europosłanko potencjalna. 100 dni to było hasło wyborcze Koalicji Obywatelskiej.
No właśnie.
To nie było hasło wyborcze całej koalicji.
No dobrze, to przepraszam, to trzecią drogę mogę zaatakować o dobrowolny ZUS.
Trzecia droga o 100 dniach nic nie mówiła.
Okej, dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców.
Ale pani się... Akurat ja jako były minister rozwoju i technologii obniżyłem ZUS dla samozatrudnionych prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą.
Dobrowolny ZUS dla przedsiębiorców.
Pani...
ZUS jaki był, taki jest.
Nie, nie jest, myli się pani.
Nie ma dobrowolnego ZUS-u dla przedsiębiorców, tak jak obiecaliście Polakom w trakcie kampanii wyborczej.
Myli się pani.
Boli was, że Konfederacja was wyprzedza, boli was to, że Polacy widzą, że w Unii Europejskiej dzieje się źle i boli was to, że my chcemy tą Unię Europejską nawrócić na poprawne tory.
A poprawnym torem Unii
To co?
Ale jak to chce pani,
Europejskiej jest co?
To jest wspólnota.
ale jak chce pani nawrócić, jeśli wy chcecie wyprowadzić z Unii Europejskiej Polskę?
Panie ministrze,
Co pani opowiada, że chce?
Pan dalej prowadzi kampanię, ale pan kłamie. Pan kłamie.
Nie, nie kłamie. Pani koleżanka.
Pan kłamie. Pan kłamie.
panie ministrze, ja pytam. Pytam panią, jak pani mówi o dobrych czy właściwych torach dla Unii Europejskiej, to są jakie tory?
Bardzo panu dziękuję za pilnowanie porządku. Jest spokojnie. Jak widać z mojej strony jest spokojnie.
I obronę kobiet.
Jestem nagminnie atakowana. Panie redaktorze,
Ale to zanim ktoś następny panią zaatakuje, proszę odpowiedzieć na pytanie.
jako jedyny kandydat w kampanii do Europarlamentu zaproponowałam trzy rozwiązania. Pierwsze to jest powołanie specjalnej komisji śledczej do spraw nielegalnej imigracji. I wiem, że jest zainteresowanie takim pomysłem w całym Parlamencie Europejskim, żeby sprawdzić, co się dzieje z imigracją, dlaczego jest tak, jak jest, że ci ludzie napływają tutaj.
Ze skandalem wizowym,
że napływają tutaj i zagrażają bezpieczeństwu przede wszystkim europejskich kobiet.
Ciekawa komisja. Nic się nie zmieni.
Rezolucja Parlamentu Europejskiego wzywająca Komisję Europejską do uchylenia dyrektywy EPBD i przekazanie przynajmniej 10% KPO na obronę i ochronę cywilną. To są moje postulaty.
I to jest ta właściwa droga dla Unii Europejskiej.
Właściwa droga Unii Europejskiej to jest sojusz.
Jaką siłę ma rezolucja Parlamentu Europejskiego?
Właściwa droga Unii Europejskiej to jest sojusz gospodarczy oparty na swobodzie przepływu kapitału, handlu, usług i ludzi. Natomiast całe to ideologiczne, zielonoładowe kombinacje są po prostu niepotrzebne i Polacy i Europejczycy widzą, że to szkodzi całej Unii Europejskiej. Po prostu dlatego głosują na Konfederację, bo jesteśmy jedyną alternatywą. Wy się po
Chcecie rozwalać Unię od środka w bardzo niebezpiecznych czasach. Taka jest prawda.
Drodzy Państwo,
Taka jest
Błagam,
nie
prawda.
nie mówcie, że jakakolwiek.
sprawdziliście, nie sprawdziliście się.
drodzy Państwo.